Krytycznie istotne i śmiertelnie niebezpieczne dla narodu polskiego, który notabene skończy się, skończy się w niedługim czasie. To będzie już kwestia nie wieków, nie stuleci, ale dziesiątków lat, kiedy Polacy ze względu na negatywne trendy demograficzne zejdą ze sceny dziejowej, zredukują się sami samobójczo do poziomu jakiegoś ginącego plemienia indyjskiego w rezerwacie, nad którym kto inny panuje, w którym kto inny dominuje. Dlatego trzeba te wszystkie rzeczy zrobić, a pan nie ma czasu teraz, żeby je, żeby ich dopełnić, ale ma pan czas liczony w godzinach, żeby wyraźnie zamanifestować swoją wolę polityczną przejścia na stronę narodu polskiego. Proszę nie do mnie się zwrócić, to, to w tej chwili myśmy pytania już zadali, usłyszeliśmy nasze, na nasze pytania tak dalece nas niesatysfakcjonujące odpowiedzi, ale proszę o nas zapomnieć. To nie chodzi o naszą jakąkolwiek satysfakcję w tej sytuacji. Proszę po prostu zwrócić się do narodu, któremu chce pan przewodzić w drodze do niepodległości utraconej, która może być odzyskana. Proszę zwrócić się do Polaków.